Treści, które produkujemy na potrzeby naszego marketingu, często wydają się czymś, czego nie da się po prostu mierzyć. Często przez to trudno jest je ulepszać i rozwijać. Co zrobić, żeby wiedzieć więcej na temat tego, jak potencjalny klient wchodzi w interakcję z naszymi materiałami? I jak dobrze przygotować się do działań promocyjnych, tak żeby wiedzieć, czy te treści rzeczywiście dają nam coś dobrego w kontekście pozyskiwania klientów. W ramach serii Content Marketing zajmujemy się opracowaniem treści do Twojego marketingu. Przerobiliśmy już planowanie i produkcję, a trzeci odcinek dotyczy analityki. Jeżeli chcesz rozwijać Twoją firmę w merytoryczny i przewidywalny sposób, to zostaw subskrypcję, bo zdecydowanie będzie tutaj więcej takich materiałów. Chyba najbardziej podstawowa i fundamentalna rzecz, z której już wiele firm korzysta, to jest analityka Google i pomimo tego, że wiele firm wykorzystuje ją w kontekście mierzenia użytkowników i źródeł wizyt pojawiających się na stronie internetowej, to myślę, że w dalszym ciągu bagatelizujemy zakładkę, która pozwala nam weryfikować, na jakie strony docelowe nasi użytkownicy trafiają. Dzięki tej zakładce w sekcji Zaangażowanie strona docelowa możemy sprawdzić, ile wizyt notuje każda nasza strona docelowa, w tym artykuły, które za chwilę będziemy produkować i jak dużo użytkowników jak wiele czasu na tych stronach spędza. Punktem wyjścia do takiego merytorycznego podejścia do mierzenia treści będą tutaj dwa parametry, czyli liczba wizyt na stronie i właśnie ten czas trwania sesji. Na tym na razie poprzestaniemy. Dodatkowo, jeżeli chcemy jeszcze zajrzeć faktycznie w to, co ci użytkownicy tam na tych stronach robią, poza liczbami, to możemy sobie też zainstalować takie narzędzie, które nazywa się Hotjar, które pozwala obejrzeć nam nagrania aktywności użytkowników podejmowane na tych stronach docelowych. Do tego stopnia, że możemy sobie nawet wybrać adres U R L, który chcemy podejrzeć i sprawdzić wszystko to, co się na tej stronie wydarzało. Taka bazowa wiedza, czyli połączenie Google Analytics i Hotjara, daje nam już podstawowe informacje na temat tego, ilu użytkowników tam wchodzi, ile czasu tam spędzają i nawet weryfikację jakościową tego, jakie aktywności podejmują, więc to będzie naszym fundamentem do tego, żeby zacząć. Większość artykułów umieszczanych na stronach internetowych ma jeden, jedyny cel, który został im postawiony przez twórców tych artykułów, a mianowicie to być. I umówmy się od dzisiaj, że wszystkie artykuły, które będziemy od teraz produkować, każdy content, jaki umieścimy na naszej stronie, będzie miał co najmniej jedno wezwanie do akcji, któremu przyporządkujemy. Tym sposobem unikniemy już podejścia let it be, czyli zostawiania artykułu na stronie tak, żeby po prostu sobie funkcjonował. Będziemy zawsze przyporządkowywać mu jakąś konkretną akcję, której będziemy oczekiwać od naszego odbiorcy. W wielu przypadkach naszemu użytkownikowi nie przyjdzie do głowy, żeby samodzielnie się jakiejkolwiek akcji podjąć. Także celem każdego materiału, który będziemy na naszej stronie umieszczać, jest zainspirować naszego odbiorcę do jakiejś konkretnej kolejnej aktywności. I taką aktywność najlepiej wybrać sobie tutaj jedną, a zrobić to możemy na kilka sposobów. Możemy przykładowo zdecydować, że po zakończeniu czytania tej treści przez naszego odbiorcę chcemy przekierować go do kolejnej treści podobnej do tego, co właśnie przeczytał. Czyli jeżeli czytał sobie właśnie na przykład o content marketingu, to możemy zdecydować, że kolejny artykuł, który chcemy mu zarekomendować, dotyczy budowania bazy wiedzy. Tym sposobem użytkownik, czytelnik zostaje w naszej infrastrukturze, a my możemy sprawdzić, czy ta treść pomogła nam osiągnąć jakiś cel, którym w tym przypadku jest właśnie przekierowanie do kolejnego artykułu. Drugim sposobem na zachęcenie użytkownika do jakiejś konkretnej aktywności na tej naszej stronie jest na przykład przekierowanie go do historii sukcesu klienta, któremu pomogliśmy zrealizować to, o czym właśnie w ramach tego artykułu mówimy, czyli przesyłamy go do case studies i między wierszami trochę chwalimy się tym, co udało nam się w tym temacie osiągnąć dla podobnego odbiorcy jak on. Jednocześnie między wierszami trochę jakby pokazujemy swoją ekspertyzę i budujemy autorytet. Kolejnym wezwaniem do akcji, które możemy takiemu naszemu użytkownikowi zaproponować, jest na przykład przejrzenie naszej oferty z obszaru, który w ramach tego artykułu poruszamy. Tym sposobem, jeżeli on jest już wystarczająco daleko w swoim procesie poszukiwań, może okazać się, że zainspirujemy go do tego, by poznał nasze rozwiązania z dziedziny, którą w tym artykule omawiamy. Kolejnym wezwaniem do akcji, które ja osobiście bardzo lubię, jest zaoferowanie użytkownikowi czegoś wartościowego do pobrania, która będzie naturalnym rozwinięciem tego materiału, o którym mówimy w ramach tego artykułu. Więc jeżeli na przykład mamy artykuł dotyczący content marketingu, to możemy za maila zaoferować na przykład pobranie checklisty, która porusza dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści krytycznych punktów do zrealizowania podczas tworzenia na przykład materiału marketingowego czy treści merytorycznych w ramach produkcji kontentu. Tym sposobem, zamiast tylko go odsyłać, jesteśmy w stanie już zacząć zbierać maile, o czym za chwilę trochę dalej. W zależności od rodzaju treści możemy też pokusić się o zachęcenie naszego odbiorcy do kontaktu przez formularz kontaktowy, który umieścimy bezpośrednio pod tym artykułem. Jak widzisz, akcje, do których wzywamy naszego odbiorcę pod koniec tego artykułu, sprowadzają się do odesłań do innych treści, zapytania o e-mail bądź przekierowania do kontaktu. To, co chcę, żebyście zapamiętali, to to, żeby nie zostawiać artykułu tworzonego przez nas bez żadnej konkretnej akcji do zrealizowania na koniec tego artykułu, bo to jest coś, co pozwoli nam dalej to wszystko mierzyć. Podzieliliśmy sobie ten nasz odległy, trudny do zrealizowania cel w postaci kontaktu czy leada sprzedażowego na kilka poprzedzających go odcinków, które teraz będziemy mogli sobie wygodnie mierzyć i weryfikować. Wybraliśmy jedną konkretną akcję do tego artykułu, na którą będziemy kierować naszego odbiorcę. Teraz zastanówmy się jeszcze nad celami liczbowymi, które w ramach tych akcji sobie postawimy. Pierwsza rzecz, czyli taka najbardziej fundamentalna, której moglibyśmy od takiego artykułu oczekiwać, to to, że trzydzieści procent ludzi, która trafi na ten artykuł, po prostu się nim zainteresuje, więc z tysiąca osób chcielibyśmy, żeby co najmniej trzysta faktycznie na tym artykule została. W następnym etapie, jeżeli już sobie przyjęliśmy tą konkretną akcję, do której chcemy tych naszych odbiorców celować, to teraz możemy założyć, że z tych trzystu osób dziesięć procent ma podjąć naszą akcję, którą zaproponowaliśmy. Jeżeli naszym wezwaniem do akcji pod koniec tego artykułu było właśnie na przykład pobranie checklisty, którą udostępniamy za adres e-mail, to możemy założyć, że dziesięć procent naszego ruchu, który został na tej stronie, powinien tą akcję podjąć, więc na trzysta osób co najmniej trzydzieści musi trafić do naszej bazy mailowej. W ramach tych trzydziestu adresów e-mail, które trafiają do naszej listy mailingowej, możemy założyć, że trzydzieści procent z nich tego maila otworzy, a dwadzieścia procent kliknie w materiał po otwarciu maila. Taka prosta ścieżka pokazuje nam, w jaki sposób ten nasz odbiorca podróżuje po tym naszym kontencie i pozwala nam, co najważniejsze, systematycznie poprawiać odcinki, które mogą tego wymagać. Nawet znając doskonale naszego odbiorcę, to jakie ma problemy, wyzwania, jego rolę, jego proces zakupu, zdarzy nam się tworzyć treść, która będzie totalnie chybiona i nie ma w tym nic złego. To, co dzięki temu, że postawiliśmy sobie te cele wcześniej, możemy teraz zrobić, to zamiast mówić, że content marketing nie działa i że wszystko jest do kitu, zacząć analizować wstecz te odcinki, które sobie postawiliśmy. Tym sposobem możemy zacząć od pierwszego kroku i zadać sobie pytanie, czy sam temat, którym nazwaliśmy ten nasz artykuł, jest wystarczająco interesujący, by wzbudzić zainteresowanie wśród naszych odbiorców. W następnej kolejności, jeżeli już użytkownicy na ten artykuł trafiają, możemy sobie zadać kolejne pytanie, czy treść jest wystarczająco dobra lub wystarczająco logicznie zorganizowana, by tych użytkowników na chwilę na tej stronie zatrzymać. Tutaj właśnie możemy sobie zadać pytanie, czy co najmniej trzydzieści procent tych naszych odbiorców zostało na tej stronie dłużej. W następnej kolejności, jeżeli udało nam się przekierować tych użytkowników, na chwilę ich tam zatrzymać, to możemy sobie zadać pytanie, czy co najmniej dziesięć procent użytkowników skorzystało z naszego wezwania do akcji. Czy te dziesięć procent ludzi rzeczywiście klika w rekomendowany kolejny artykuł, czy na przykład zostawia nam swojego maila w miejscu, gdzie oferujemy ten nasz materiał do pobrania, czy na przykład właśnie zostawia swoje dane w formularzu kontaktowym po to, by z nami porozmawiać. Zobaczcie, o ile bardziej doinformowani jesteśmy w sytuacji, kiedy mamy ten cały content podzielony na kilka odcinków, które jesteśmy w stanie wygodnie mierzyć. Cały sekret tak naprawdę tkwi nie w celowaniu zawsze w idealne pomysły, tylko w przyjęciu jakiejś konkretnej systematyki, która pozwala nam do tych idealnych pomysłów zmierzać poprzez nieustanne poprawianie. Z czasem nauczysz się tego, co działa na Twojego odbiorcę, a każdy kolejny materiał będzie przecież korzystał z doświadczeń zebranych przy produkcji poprzednich. Jeżeli włożyłeś olbrzymią ilość pracy w zaplanowanie i produkcję treści, to nie pozostawiaj reszty przypadkowi. Wykorzystaj Google Analytics, przyjmij jedno konkretne wezwanie do akcji i systematycznie poprawiaj tą treść na tych odcinkach, które sobie wcześniej wyznaczyłeś. W następnym materiale omówimy sobie, jak na tą wstępnie przygotowaną treść, w której mamy już ustalone konkretne cele, przekierować setki lub tysiące użytkowników rzeczywiście zainteresowanych tym materiałem.
Więc serdecznie zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!